Yo, jesteśmy dzisiaj w Miliczu. Jestem na pokazach, otwarcie nowego skateparku. Jest dużo ludzi, jest słonecznie, jest pięknie. Idziemy pokazać jakieś triki, może będą jakieś ziomeczki z hulajnogi. Z tego co widzę, jest dużo ludzi, także jest sztos. Znalazłem hulajnogowych ziomów, elo elo. Siemano, gdzie jesteśmy? W Miliczu, tak jest. Zaraz zobaczymy, jak wygląda skatepark. Porobimy jakieś triksy. Mam wlep, ale mam mało wlep.
No to jesteśmy pierwsi.
<laughs> Ej, dobra, to jako że jesteście pierwsi, to po jednej wlepie.
O, podpisujesz deki?
Spokojnie, jak po jednej rozchodzą się, widzę, jak ciepłe bułeczki.
Wielkie brawa.
Dobra, i lecimy.
Ten cały zespół to jest fantastyczna współpraca ludzi, którzy szukają wyzwań i chcą realizować pasję.
O, skroba. Siema. Nagrywam vlogasa, siemano. Jesteśmy na backstage'u.
Także wielkie brawa dla nich jeszcze raz, nie państwową i inne okazje.
Ale coping odstaje.
Wielkie brawa dla nich.
Yo. Yo, tutaj szabla. Szable, prawdziwy spota.
Pani Caryco Katarzyno, jeszcze jakie tam konstrukcyjnej?
Proszę bardzo.
O parę słów wstępu poproszę pana Michała Piotra.
Dobra, lecę, ale później znajdę was. Później popiszę. Znajdę was, znajdę was.
Powie nam coś taką na hulajnogę. Bezpieczeństwo chyba najważniejsze, tak? Oddaję głos teraz panu Michałowi Piotrowskiemu.
Dokładnie, Mati.
Wielkie brawa.
Ale coping odstaje.
Jazdy na skateparku, ale najpierw troszeczkę pokażemy co i jak, ale najpierw jeszcze chciałbym też przedstawić tutaj tych, co będą jeździć, czyli ja, Michał Piotrowski, Gigi, jeżdżę na rolkach z 20 parę lat, także jestem instruktorem na skateparku we Wrocławiu, Legnickim.
Taki skatepark.
Tak, tutaj wielka gwiazda, jakby ktoś nie znał gościa, ale chyba wszyscy znają, Bartek Oskroba, gość na YouTubie, Instagramy, wszystko, wszystko, ma swoją firmę, yeppa, polecam, naprawdę ciuszki, wszystko co może być.
Cześć. O, dzięki. <laughs>
Także zaraz zobaczycie jego umiejętności turbo. Kolejny zawodnik to Mateusz Okoła, zapraszam Mateusz, młody deskorolkarz, buntownik. Także witam żółwik. Niestety zgubił nam kask dzisiaj, ale poradzi sobie, powiedział, że będzie ostrożny. Jeszcze mamy tu jednego zawodnika, Żena Szwed na BMX-ie.
Teraz?
Zapraszam. Jest. Witam, witam gość. Sponsorowany przez Skate Pro, jeździ na BMX-ie też to parę dobrych lat, także zobaczycie go jak sobie daje, naprawdę młody wymiatacz.
Ale jest jasno. Jak coś, to będziemy robić show.
Żeby oni mogli mieć tak samo, proszę tam zejść z tego rozpędu.
Nie będzie nie wiadomo jakich bangerów, ale będzie show, bo jest dużo ludzi i każdy trik będzie taki na wagę złota, że tak powiem.
Tam przy tym skakaniu uważajcie, żeby tam gdzieś nie doleciała hulajnoga.
Yo! Yo!
Zróbcie wielki hałas! Tak na spokojnie, ja też tam troszeczkę pośmigam.
Ciekawe to.
Dobra, ale będę więcej nawijał.
Będzie.
Bartek Oskroba, brawa dla niego!
Pierwszy skok.
Pierwszy skok, pierwszy raz i pierwszy skok.
<laughs>
Zaraz zobaczymy, co tutaj nam wymyśli.
Dobra. Lecimy!
Czy gotowy jedzie?
O proszę! Pierwszy strzał!
<laughs> Ale sketchy wybicie.
Brawo, brawo!
<laughs> Ale sketchy jumpbox.
Jeździć to już nie jest tak łatwo.
<laughs> A nie ma tragedii, nie ma tragedii.
Lena!
Flip.
Chcecie zobaczyć backflipa? Ja też chcę zobaczyć backflipa.
<laughs> To zara!
Dawaj, dawaj Bartek! I
<laughs> Ale case.
przypominam drugi jego skok tu.
Ale scase'owałem.
Jedziesz DJ, DJ!
<laughs> Zostawcie lajka. Tu jest kamera, nagrywa się. Tak, jesteś. <laughs> Widzisz mnie?
Poszło. I Bartek leci, 3 szóstka, pa! Ciach, ciach, ale miesza tą hulajnogą, niesamowicie. Dawaj! Bo chłopak, bujanka, lato. Ło!
Gdzie? Okej. To zrobię tam i później na rolinie.
O,
Rura się w ogóle nie ślizga.
Bartek potrzebuje świeczkę.
Nie, spoko.
I Mateusz. Pięknie na desce, przyklejona do nogi, niesamowicie.
Jo.
Ty się odkleiła deska.
Chcecie flarę? Jak chcecie flarę, zróbcie U!
Co teraz chcecie? Co teraz chcecie? Się znają na tych hulajnogowych.
Tutaj uwaga teraz.
Uwaga! Uuu! Tak żywego. Uuu! Prawie z ziemi. Takie rzeczy oczywiście nie próbujcie tak od razu. Po pokazach. Potrzebny jest trening, naprawdę. Gość trenuje tyle, że koniec. To jest praktycznie całe jego życie, więc...
Miał być front, tak? Będzie front?
O, będzie coś tutaj. Widzę, że tutaj chłopaki nakręcają Bartka z tyłu.
Front flip. Front flip. Tak jest. Dobra, to co przez piramidę. <laughs> Przez piramidę fronta. <laughs> Tak.
Poważnie? O kurczę. Dobra. Tutaj Bartek chce coś przyczaić. O. I teraz uwaga, wszystkie telefony w ręku, kamery. Tu będzie jakiś sztos.
<laughs> Dobra, jazda!
Jazda, zróbcie hałas!
<laughs> Mocno.
Także tam. O, proszę. Pozamiatał temat, tu widzę.
Git.
No, brawo.
Dobra, 3 bar, flar bar.
Dobra.
I na bujanie.
<laughs> Bardzo małe wybicie.
Nie, gość jest po prostu jak zaprogramowany, nie?
Małe wybicie.
Co tutaj krzyknął z tyłu rób, to idzie i robi.
Małe. <laughs> O, flip dropa jeszcze mogę.
Także pozytywnie, pozytywnie. Zróbcie brawa. Chcecie jeszcze coś zobaczyć? No i już. O, twist again!
Yo!
Yeah! Co tam Bartek nam wymyśli?
Tak, fajnie wymyśliłem.
Coś wymyślił fajnego. O, będzie z góry chyba coś.
Tutaj.
O kurczę, wow! No to się będzie działo.
Flip drop na flat. Dobra.
Róbcie brawa dla niego! Pozamiatał, jak to się mówi. Wziął miotłę i pozamiatał.
<laughs> Fajnie.
Solidna robota.
<laughs> Co? Tylko problem jest taki, że tutaj nic się nie ślizga.
Wow.
No można. Albo to pojeździmy sobie, to porobię.
Grindami tu ciężko, bo to trzeba troszkę byłoby wysmarować te kopingi, te kątowniki pod kątem.
Ty, dwa inwardy. Dwa inwardy git? Zobaczymy, czy będzie czas. <laughs> Yo!
On trzy whipy kręci na flyu.
Się smaruje koping świeczką, żeby można było...
Dwa inwardy. Yo!
Co tam będzie?
Dwa inwardy.
O!
Dwa wiosła. Także uwaga tam. <laughs> Dobra.
Wierzę w ciebie, Bartek!
Tak jest, dobra, let's go.
Zobacz, no, to jest to. To jest miłość do sportu. Proszę!
<laughs>
Jaki pis! Kurczę!
Buttercupa? Z pierwszej.
Także chyba warto było przyjść popatrzeć, co? Jak sobie tutaj dają chłopaki.
Jak? Kiklesa? To zrobię kiklesa od tyłu boksa.
Dobra, no to co? Jeszcze jakaś rundeczka, panowie?
Ale żółwików dużo.
Mati? Ale tak nie tak źle ze mną jeszcze. Więcej uczenia. Jej! Backflip!
Wow, double bar. Wow, i kolejny.
Deskorolkę, hulajnogę, BMX-a i będzie śmigał?
Ej, zrobiłem, nie widzieliście.
Hulajnogę już mam.
<laughs> No, do tyłu boksa mocne.
To było grube. No to powiemy tak, no tak na chwilę obecną, jak dopiero przeszliśmy, no, skateparczek nie jest duży, ale widać, że można na nim naprawdę, jak widzieliście, wycisnąć trików, to nie jest tak, że się nic nie da, także fajnie. Fajna, że jest w ogóle skatepark, tak? Inicjatywa taka jeszcze z 10-15 lat temu, to kto by mówił, że za skatepark jest, nie?
Pewnie.
Pamiętam te czasy jeszcze.
Jeszcze chciałbym powiedzieć, że pierwsze jazdki, jak będziecie jeździć, oczywiście ostrożnie, żeby się przyzwyczaić do ramp. Może tutaj jeszcze troszkę piasku zostało, to jeszcze więcej ostrożności. Poza tym, no to fajny skatepark, oby służył, oby dużo triczków nowych siadło i miłej zabawy.
Pewnie sobie jeszcze tu przyjedziemy tak na luzaku pośmigać, więc pewnie śledźcie tutaj, starajcie się dbać o to, no bo zostało to stworzone dla was, tak?
Oczywiście. Blisko jest.
Więc wy, ci co tutaj jeżdżą, no muszą dbać o ten teren, więc dbajcie o niego i śmigajcie, bawcie się, uważajcie na siebie naprawdę. I będzie super wszystko. Dziękujemy bardzo.
Brawo!
Jeszcze zrobimy, nie?
O, po ostatnim triku. Ostatni banger.
Czy chcecie jeszcze po jednym bęgu? No już! I Mati
Yo! Co?
bardzo ładnie. Znalazłeś sobie jeszcze na koniec pyk.
Co?
Jakiś pyk flipik albo i leci. Cia! O, ale przedłużył to niesamowicie. Coś?
Spróbuję 5-4 flarę. <laughs> 5-4 flara?
Dobra. Warto tutaj mistrzunia hulajnodzy.
<laughs> Z pierwszej trochę sketchy, ale było.
Brawo, brawo, brawo!
<laughs>
To jest gość. Dobra, no to co?
Gitara.
Dziękujemy bardzo. Wielkie brawa.
Super.
Zróbmy jeszcze hałas dla tych wspaniałych młodych ludzi. Dziękujemy, że nas odwiedziliście jeszcze raz.
Dziękujemy.
Wielkie brawa! I tym oto akcentem będziemy pomału kończyć.
Ani razu się nie wywróciłem, czajcie to? Ani razu. Forma jest.
Mamy też takie pytanie, możemy sobie fotę zrobić z tobą?
Organizatorami była Gmina Milicz, Starostwo
Oczywiście, że tak.
W sensie ja z ziomkiem chcę.
Powiatowe oraz Ośrodek
Ta, no.
Pozdrawiam mamę, tatę i psa.
Kultury w Miliczu.
Klasyk. Dobra, podpisałem dużo rzeczy. Czas jeszcze teraz na chillu. Ogarniemy sobie skatepark, chwilę pojeździmy, patrzymy, co się dzieje. Jeździmy. Zagrać, dawaj, zadajesz pierwszy.
I level średni.
A bo wy skuta gracie,
Piga!
Ogólnie gram z ziomem w skuta. Powiedział, że bardzo chce zagrać, no to <laughs> gramy w skuta chillowego. Piga na 3 literki.
Figa.
Dobra, ja zadam tobogana w bank. Tobogana w bank.
Biorę literkę od razu.
<laughs> Dobra.
Buttercupa dawaj!
Twoja kolej.
Ej, zrobisz która? Ale nie, ja nawet nie próbuję. Mam lity na podjeździe.
Dobra. Jo, dobra, zaliczam. Dobra, ja zadaję.
Mogę dotknąć hulajnogi, będę miał droższą rękę. Jeee!
<laughs>
Dotknąłem! Sprzedam rękę. Rubik!
Żółwik.
Może!
Dobra, ja zadaję heala przez piramidę.
Umiesz?
No i nie będę jakoś chamsko grać, bo na zajawie, także leci chwila, kolega. Ajajaj, prawie. O! Żyjesz? Co jest zadawane?
Finger na flyu.
Yo!
On robi fingera tak.
Wow! Wow. Finger tak? Mocne! Dobry zawodnik. A robisz bri?
Nie, nie umiem.
Umiesz bara?
Umiem.
Dobra, to ja zadam fibla do bary na kłoterze. No i dawaj! Aj. Siach. Aj, aj, aj.
Nie wiem, czy to bardziej jest pod hulajnogą.
Dobra, ja zadam 3-6 na półę. Na rurce?
Próbowałem robić
No i przegrałem. Ale na tej?
na tej tutaj.
Dobra gra.
A jak oceniasz?
Fajny, ale zmieniłbym parę rzeczy. Ale poza tym bardzo fajny. Można sobie jeździć w kółko. Są w miarę płaskie kąty, nie są strome. Jedyne...
Podobno też bowla chcą budować.
O, super.
No to akurat jest fajne.
Jedyne rzeczy, które bym zmienił, to copingi, tak, żeby mniej odstawały i wybicie jump boxa. No i rurki, żeby były nasmarowane, chociaż nie wiem, czy to... No i to jest trochę takie dzikie. To nie wiem, czemu tutaj jest. Dzięki za fajny, szybki trip do Milicza, piąteczki. Było super. Będę wpadać częściej.
Yo.
Yo.
Mam powiadomienia, bo wbijacie.
Siema. Dobra, zostaw łapkę, suba, komentarz. Widzimy się w następnym odcinku. Yo, yo, yo.